A tak serio, bardzo serdecznie wszystkich witam na tym najlepszym kanale, kanał SadoTV. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przepraszam, że bez koszuleczki, ale mówię, jedziemy, jedziemy na grubo, na spontanie, od razu odpalam. Niedawno się wstało. Ruszamy dzisiaj z vlogiem nietypowym. Gdzieś jedziemy, dowiecie się gdzie. Ruszamy teraz z filmami. Przepraszam, że mi trochę nie było, przyznam się, leń, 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 śmierdzący włączył się, ale każdy przechodzi takiego y, lenia, taki etap ma w życiu, że musi troszeczkę się zrelaksować, trochę się poleniwić, jak to się mówi? Co do nawilżacza, nie wiem, czy tam ktoś słyszał, co kupiłem olejki, rozwalił mi się nawilżacz i zwrócili mi pieniążki. Więc będziemy ogarniać y, na live jakiś nowy nawilżacz, może ktoś y, jakiś nawilżacz kiedyś zamawiał do pokoju, żeby ładnie pachniało, to będziemy ogarniać. Więc dzisiaj jedziemy z vlogiem, jedziemy na miasto, będzie ciasno. Nara! Tak, jedziemy na centrum. Biała koszulka, spodnie Adidas, stylówka elegancka, tak zwana. O, w ogóle, o, ściana chwały, zapraszam na live'a. Nawet nagram TikToczka, więc zapraszam na TikToczka. Kogo w ogóle interesuje, o, w ogóle gry, to zapraszam też na SadoTV Gaming, gdzieś się pokaże na ekranie. Ja zarzucam skarpety. Skarpety białe. No i oczywiście na Instagrama zapraszam. Na Instagrama, moi kochani, na Instagrama. I opowiem więcej, co się dzieje. A może z kim będę, bo może z kimś będę. Oglądaj do końca, wariacie. Pamiętaj, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo to pomaga w zasięgu. Zapisz komentarz, jaki byś chciał kolejny film. Yy, fajnie byś zostawił suba, bo ponad pięćdziesiąt procent osób, co oglądają filmy, nie zostawiają subskrypcji, a fajnie byśmy zostawili suba, dobijamy dziesięć tysięcy, robimy mega challenge, robimy grube filmy. Więcej, pamiętajcie, czym więcej subskrypcji, tym więcej wyświetleń, czym więcej łapek, tym bardziej człowieka motywuje. Wiecie, o co chodzi, się bardziej chce, a jak widzisz, że ostatnim czasem zasięgi na YouTube były słabe, to tak człowiek potem mówi, eee, kurde, nagrywasz, starasz się, zasuwasz, a tu kurde, nic nie idzie. Ale niestety, czasami jest dobrze, czasami jest źle, powiem tyle, będzie ciekawe na pewno. Dawno nie było takiego vloga. Ostatnio pytaliście, gdzie jest kropka. Kropciuś. No cześć, co tam u ciebie? Ktoś ostatnio pytał. Wiecie, ile już kropka ma lat? osiemnaście lat. Nie, mniej, szesnaście albo piętnaście. Coś takiego, ale na kocie ma osiemdziesiąt sześć lat i patrzcie, jak się trzyma, jaka dama. A. Nie? Kiciula? Moi kochani, jesteśmy w Gdyni. Jesteśmy z tą tutaj. I gdzie idziemy? Pani kochana.
Tatuaże.
Idziemy robić tatuaż, moi kochani. Napiszcie teraz na premierce, ale to się dowiecie zaraz, to się dziara i w jakim punkcie. Jesteśmy pięknie w Gdyni. Ruch jest. Pogoda, patrzcie. Dlatego wziąłem GoPro, jakby deszczem, znaczy padało to. Chodzimy, chodzimy. Akcja, reaktywacja.
Boisz się? Boisz się?
A ty się boisz?
Ja się nie boję, bo ja dzisiaj się nie będę dziarał, tylko ty.
A.
I to Laura się dzisiaj dziara.
Ja się boję, ja się cykam.
Warto?
Ja, no, bo już wiem, z czym to się je.
Dasz radę.
Nie no, ja pewnie, że dam radę, że to mówiłam w że się boję. No, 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 no. Weź.
Wydaje mi się, że czekaj, bo mi duże.
No i
Tak, idealnie.
Idealnie, nie?
No.
Tak widzę, że się to będzie, no.
tak zgłodniliśmy, że po hot dogi poszliśmy. Ej, maniak.
A, aha.
Mm, mm, mm.
Głód do dupy przyszedł. Że głód do dupy.
Hmm?
Mhm. Ja się cykam.
Ja się cykam.
To będzie bolało. Mówię wam, widzowie.
Dobre te kebaby. Kebaby, hot dogi.
Mhm. Parówka jest świeża.
Hmm?
Parówka jest świeża.
Mm.
Smacznego. Dzięki.
Dzięki. Zaimponował?
Mhm.
Spodobał ci się wszystko?
Słucham? No mniami.
Spodoba ci się?
Takie gili gili.
Mniami? Mm.
Chodźcie, widzowie tam.
O.
Do widzenia.
Do widzenia. I zobaczymy, co tam będzie dziarane. Coś tam pozwoli nam przebitki dać, nagrać. Zobaczymy na ile. A jak pozwolą dużo nagrywać, to będziemy tutaj robić dziary. Będziemy tu nagrywać. <laughs> No tak. Stop, czerwone.
No właściciel jest w porządku generalnie.
Dobra. Bawiamy się, wszystko nagramy, pewno obejrzą. Pozdrawiamy studio.
Oni nas oglądali.
No jak?
Bo ja musiałam im podać kanał. Nazwę.
Obejrzeli kanał i powiedzieli tak, powiedzieli bomba.
Do widzenia.
Dobra, wjeżdżamy do wjeżdżamy do studia i zobaczymy, co będzie można nagrać. Never.
Będzie, nie?
No.
No dobra, dobra, dobra.
Myślę.
Okej.
Dobra. Okej, to ja idę kaletkę robię i zaraz do was wrócę.
Dobra, dobra, dobra.
Jak chcecie się czegoś napić, to się tutaj zaproście.
Dzięki, dzięki.
Damy radę. Mówisz, spociłaś się? Z nerwów?
No, trochę się cykam. Bardzo mnie bolało ostatnio, więc...
Tak?
Proszę zalać.
Tak, tak. Kobieta nie umie nawet zalać.
Kurwa, nie jestem od zalewania, więc zalej kawę. Trochę spałam.
Nie wiem, czy mają włączyła tutaj, że ciepło.
No to nie.
Nie ma, to coś nie działa. No tyle, nie?
No, weź.
Może.
Okej.
Jedzie. Baba wjechała. Aż tak boli? Wytrzymasz jeszcze trochę.
No nie ma wyjścia teraz.
Ślicznie już jest, naprawdę. Jak na obrazku. Perfect. Perfect. Nie no, bomba. Dzielna.
Dobra, to co? Do zobaczenia za trzy tygodnie wtedy. Oj, sorry.
Co tam dzielna?
Nic, bardzo mnie boli noga, bardzo.
Boli cię bardzo?
Bardzo. Jestem tak głodna, że pierdolę
No, siedzenie cztery godziny. Ogólnie bolało bardzo?
Bardzo, bardzo, już pod koniec bardzo.
Ale było warto, co?
Jest warto, bo on jest bardzo ładny, on mi się podoba, no jest do poprawki jeszcze, ale generalnie nie żyję już dzisiaj. Dziękuję.
Bo ogólnie z bólu nie mogła, z bólu nie mogła wytrzymać, już y, tuż nie wchodził, skóra zmęczona, ale bardzo dziękujemy e, za możliwość nagrywania.
Widzowie.
Dziękujemy jeszcze raz studiu. Studiu, tak się mówi?
Dziękujemy studio chyba, wiesz, za udostępnienie miejsca i możliwość nagrywania, tak?
Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy panią tatuator, która się jeszcze uczyła, dlatego dużo nie nagraliśmy, bo nie chciałem stresować, tak więc wiecie jak to jest.
Nie chcieliśmy stresować pani.
Uczysz się, to jednak ręce się trzęsą i tak dalej, ale podołała pani. Bardzo dziękujemy, pozdrawiamy jeszcze raz studio i na pewno jeszcze wyjedziemy tam na jakąś dziarkę. Trzymajcie się, do następnego filmu. Łapka w górę i suba, pamiętajcie. Nara! Nara?
Nara.
<laughs>
Carbonara. Oj, moje dobre.
Aha, i ósemek, ósemka, tak? Ósemki, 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 ósemki.
Mikołaj. Wychodzisz stąd, wychodzisz stąd.